Żeby dziś zajmować się rolnictwem i uprawiać rośliny albo hodować zwierzęta, a przede wszystkim mieć z tego zysk, cały czas trzeba pozyskiwać wiedzę i umiejętności, bo nie wystarczy tylko doświadczenie zdobyte w swoim gospodarstwie. Na szczęście mamy od tego odpowiednie instytucje, uczelnie i szkoły, a my przyjechaliśmy do jednej z nich. Panie dyrektorze, kiedy powstała szkoła i jak wyglądały jej początki?
Szkoła powstała w 1955 roku. Mieściła się w obiekcie przy ulicy Sadowej, gdzie w tej chwili jest liceum ogólnokształcące. Tam były pierwsze roczniki. W późniejszym okresie zaczęto budować szkołę w tym miejscu, gdzie jesteśmy.
W jakich zawodach uczniowie mogą się w tej szkole kształcić?
Kształcimy w 7 zawodach technikum i w 2 zawodach w branżowej szkole pierwszego stopnia.
A jak wygląda zainteresowanie nauką w Państwa szkole?
Powiat sokołowski i ościenne powiaty to powiaty typowo rolnicze. W związku z tym ma sens istnienie taka szkoła i potrzebę taka szkoła. Dlatego też jest duże zainteresowanie. Corocznie mamy pełen nabór, nie mamy wolnych miejsc.
A dlaczego właśnie u Państwa warto się uczyć?
A dlatego, że w branży rolniczej, poczynając od rolników indywidualnych, poprzez całą sieć instytucji pracujących na rzecz rolnictwa, potrzeba wyspecjalizowanej kadry, wykształconej kadry, które będą mieli wyposażeni w umiejętności, którzy będą mieli zasób wiedzy przekazywać. Rolnictwo, tak jak każda gałęź gospodarki naszej, bardzo mocno się rozwija, bardzo mocno wchodzą nowe technologie, chociażby rolnictwo 4.0, no i potrzeba jest specjalistów.
W tej chwili szkoła jest nowoczesna, bardzo dobrze wyposażona.
A jak Pani jako pedagog szkolny ocenia atmosferę w tej szkole?
No moim zdaniem atmosferę mamy bardzo dobrą. Uczniowie są otwarci na co dzień. Spotykamy się z sympatią uczniów.
Oczywiście to no, nie mury tworzą klimat, tylko osoby, które to i zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. Więc uważam, że klimat jest bardzo dobry, stąd też mamy bardzo dobry nabór. Uczniowie przekazują sobie na pewno takie informacje, jeżeli chodzi właśnie o klimat szkoły, dlaczego warto u nas się uczyć. Myślę, że jest to jeden z elementów, który jest podkreślany, że jest bezpiecznie, że jest miło.
Przekazują Państwo oczywiście wiedzę, ale też umiejętności podczas praktyk. Jak wyglądają u Państwa praktyki?
W obszarze kształcenia praktycznego musimy rozróżniać dwa pojęcia: zajęcia praktyczne i praktyki zawodowe. Zajęcia praktyczne odbywają się w ramach tygodniowego planu lekcji i w zależności od zawodu część odbywa się w szkole, część w zakładach pracy. No i chociażby przykładem tu jest nasz największy zakład na naszym terenie, z którym mamy współpracę indywidualną. Natomiast praktyki uczniowskie uczniowie odbywają 4 tygodnie w klasie trzeciej i 4 tygodnie w klasie czwartej i tu już odbywają się u rolników indywidualnych, w instytucjach, w zakładach pracy. Uczniowie, podpisujemy umowy i uczniowie indywidualnie już wtedy idą na te praktyki, po to właśnie, żebyśmy powiedzieli, żeby już w praktyce zderzyć się ze swoim zawodem, żeby wiedzieć, jak to funkcjonuje i wygląda.
Panie dyrektorze, a jak wyglądają te zajęcia praktyczne?
Zapraszam na łąkę.
To tyle ze szkoły, a teraz dopiero będzie się działo, bo jedziemy na zajęcia praktyczne na łąkę. Kuba, na którym roku jesteście i w jakiej klasie?
Jesteśmy na piątym roku, czyli już ostatnia klasa. Kierunek nasz to jest technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki.
Dlaczego wybrałeś ten kierunek?
Ten kierunek wybrałem, ponieważ od małego interesowałem się rolnictwem i zawsze mnie do tego ciągnęło i mam po prostu to we krwi już.
A przez te 5 lat czego udało Ci się dowiedzieć w tej szkole?
Wszystkiego nie dam rady powiedzieć, bo jest tego bardzo dużo, lecz jeśli ktoś lubi to albo chce się tym zainteresować, to warto tu przyjść.
A z czego jesteś najbardziej zadowolony? Czego udało Ci się dowiedzieć, czego wcześniej nie wiedziałeś?
Dowiedziałem się o dużej ilości innowacji, które można wprowadzić do naszych gospodarstw.
A jakie to są innowacje na przykład?
Na przykład nawigacja, prowadzenie równoległe.
Nawigacja maszyny jakiejś, ciągnika, czego?
Tak, ciągnik jedzie wtedy sam, tylko operator musi pilnować, aby go dobrze ustawić i będzie dobrze.
Maszyn? Czyli po prostu roboty, tak? Pracują za rolników. Jak to wygląda w praktyce?
No, jest sterowanie kierownicą, maszyną, ciągnik sam to wykonuje, trzeba tylko to zaprogramować i wtedy ciągnik, operator tylko Ogląda, czy dobrze wszystko przebiega.
Nauka nauką, ale jaka jest atmosfera w szkole?
Atmosfera jest bardzo przyjazna, pomagamy sobie nawzajem i jest przede wszystkim bezpiecznie, co nie jest nie we wszystkich szkołach.
A powiedz mi, jakie ty masz marzenia związane z tym kierunkiem, który obrałeś w tej szkole?
Wybrałem kierunek do moich marzeń, więc planuję pracować na takich maszynach. Niekoniecznie w swoim gospodarstwie, ale w gospodarstwie na pewno.
Mateusz, obserwującym was z boku mogłoby się wydawać, że wy nic nie robicie, a pracują za was maszyny.
No nie, niestety tak nie jest. Tutaj każdy tutaj z kolegów zajmuje się czymś, pilnuje bezpieczeństwa na polu. Ja tutaj na przykład w swoim ciągniku pilnuję bezpieczeństwa, żeby nikt nie podszedł pod prasę do belowania. Pilnujemy, żeby się nic nikomu nie stało i żeby się nie popsuła żadna maszyna.
A jak wygląda obsługa twojej maszyny? Czym ty się zajmujesz tutaj?
Ja dzisiaj zajmuję się zbieraniem lucerny w bele.
Czyli twoja maszyna zbiera, można powiedzieć, trawę?
Tak. Zbieramy tutaj trawę. Tutaj kolega jeden zajmuje się zgrabianiem do wałków, a drugi zaś po mnie owija belę folią do zakiszania.
I ile wasza praca będzie dzisiaj trwała?
Nasza praca myślę, że będzie dzisiaj trwała około 2 godzin.
A łąka? Ile ma powierzchni?
Łąka ma powierzchnię około 2,5 hektara.
Wiemy już dużo o szkole, dużo o jej uczniach, a teraz przenieśliśmy się zaledwie 13 km od tej placówki do gospodarstwa, które prowadzi absolwent tej szkoły, Hubert. Masz tutaj nowoczesną oborę, nowoczesny budynek gospodarczy.
Tak, jest to obora wybudowana w 2020 roku. Została wyposażona w posadzkę rusztową, automatyczne stacje paszowe, robota do zgarniania obornika oraz w halę udojową typu bok w bok.
Ile macie krów?
Krów jest około 150.
A jaka to jest rasa krów?
Jest to rasa holsztyńsko-fryzyjska.
I czym ona się wyróżnia spośród innych ras?
Jest najbardziej mleczną rasą,
Jak to się stało, że zacząłeś naukę w szkole zawodowej, typowo rolnej, a nie na przykład w liceum?
ponieważ bardziej interesowały mnie kierunki w technikum. Szkoła jest bardzo nowoczesną szkołą, najnowocześniejszą w regionie. Posiada bardzo dobry plac maszynowy. Część dydaktyczna jest na bardzo wysokim poziomie.
I z polecenia znajomych.
A czego nauczyłeś się w szkole? Co później przełożyłeś na przykład na pracę w swoim gospodarstwie?
Dzięki licznym szkoleniom nauczyłem się nowoczesnego prowadzenia gospodarstwa.
Jak Ci się przydało to, czego nauczyłeś się w szkole?
Dzięki licznym szkoleniom, praktykom nauczyłem się, do czego służą poszczególne rzeczy, typu nawigacja, jak to można ustawiać, co można jeszcze zmienić w swoim gospodarstwie, aby wchodzić na coraz wyższy poziom.
Młodzi rolnicy z województwa mazowieckiego kształcą się i wprowadzają nowe maszyny i nowe technologie do swoich gospodarstw, a my możemy być spokojni o przyszłość i rozwój rolnictwa w naszym regionie.